Dzień dobry. No dobrze. Eee, ty nawet nie możesz, ja to widziałam. Dziś jest ostatnie losowanie w loterii urodzinowej Gazety Współczesnej. Dzisiaj wylosujemy też laureata, który otrzyma dwadzieścia tysięcy złotych, czyli nagrodę główną. Ja oddaję teraz głos naszej koleżance, która nadzoruje tą loterię z ramienia Ministerstwa Finansów, ma odpowiednie dokumenty i świadectwo. Bardzo proszę, Aniu, gdybyś zechciała kilka słów o regulaminie i zasadach i o tym, jak będzie wyglądało to nasze dzisiejsze losowanie. Nie, nie. Adres.
Czy wszystko w porządku? Wydaje się, że tak. Teraz, że piękną nagrodę dwadzieścia tysięcy pod choinkę otrzymuje prenumerator i jest to pan Piotr Kalinowski, miejscowość Grajewo.
Grajewo. To jest po, poczta gra.